Cześć, z strony kotek trzysta dwadzieścia jeden, dzisiaj jest lewpablo, nagrywamy grę. Już zaczęliśmy.
A kotek mnie tak zrobił, że mi zablokował ludzika i przez to ginę teraz. I mnie zombiaki dopadły.
Ale już teraz będzie dobrze. Pistol nie w Uzi. Ale damy radę, wyjdziemy z tego. No dobra. O, shotgun.
Ja z shotgunem latam.
Ja też shotgun. Nie bierz, nie bierz ammo.
Ale do, to będzie do Uzi.
A, do fuzji. Speed.
I tu będzie pewnie przejście jakieś. Dobra tam.
Co? No ja chrupki.
Jak...
Nie, nie wrzuca.
Masz!
Nie chcę.
Hmm.
Masz!
Labirynt to jest taki.
Mhm, jest labirynt. Z fuzji.
Dobra.
O, idzie boss. I like it, boss.
O, za nami zobacz, jak co się stało.
O, w mordę. No, ja nie mogę! Patrz, co ty mi zrobiłeś z tym, tym. Muszę odpocząć.
Shotgun na jednego hita bierze.
No. To chodź.
Chciałem do shotguna. Tak bardziej to będzie lepiej, jak będziemy się rozdzielać tak w sumie.
No nie możemy przecież.
A żeby tak nie latać ze sobą, bo jak się zabijemy, to wiesz.
To twoja wina.
Moja? Wszystko moje.
Na hita poszedł.
Rozwalę tą ścianę tę.
Czekam tylko, aż przeciwnicy podejdą.
O, rozwaliłem ścianę. Będą teraz zombie tu wychodzić.
Dobrze.
Ja samo wezmę.
Nie dobra, ja sobie oszczędzę moje
Uzi Fire mamy ogień. Z...
Uzi mamy ogień? <laughs> No nic nie dało.
To ty lepiej z Uzi strzelaj, bo tak często mnie zabijasz.
A. Jedziemy! <laughs> Tu mogło być więcej odcineczków z tego.
Dobra.
Kill zombie. O, tylko że jeszcze amuni ammo nie mam do Uzi. Uzi ammo nie ma. Mam tylko shotgun.
Luki mam.
Szkoda, że ten załóżmy nie ma takiego noża albo coś. Weź sobie drugą.
No.
Ale ty do shotguna, a ja do Uzi wziąłem ammo.
No.
Weź sobie, może będzie do Uzi. Do Uzi? No.
Do Uzi? O, Uzi. Ja z Uzi walę, bo szybko idzie.
To ja wolę z shotguna. Większe obrażenia. I tak.
Ale fajna ta gra, powiem wam. No, fajna, fajna. Yy, <laughs> idziemy dołem. No to mój pół biedy, nie? To było w pierwszym odcinku.
Oj, to załatwię.
Jednego hita poszedł. I znowu na dole.
No dokładnie. Idziemy. Warto grupo.
Gdybym dostał, nie wiem, jakiegoś tego szybszego, co mieliśmy wcześniej, to byłoby dobrze.
No. Szybko, bo rakietki.
Ale nie, wystarczy, jakbym tego szybkiego shotguna dostał.
No. <laughs> A shotgunu jest mało naboi.
O, potem jest ulepszenie.
Jakieś ulepszenia sobie widzę.
O, do Uzi dwieście. I mamy Breckless.
Ja nie zdążyłam. Co? O, Breckless. Girl. Ja wiem już co to jest. <laughs>
Poczekam na nich.
Granat.
Poczekam na nich.
Dobra.
Nie strzelaj!
Nie. Ups.
No i co żeś zrobił?
A to nie ja byłem. No to nie ja byłem, no.
Dostaję strzała za to. No, no co? No, no nie ma, bo...
No dobra. No nie, nie bij, bo to na hita bije.
Nie wbije cię na hita. No zabije ci pół życia.
<laughs> Więcej niż pół.
Dostałem life up.
Live'a, live'a dostał. Granata rzucę. Uwaga, granatę rzucam. Nie mamo.
Level piąty już.
Level. Level piąty.
O, nareszcie do... Dostałem am.
Level piąty. O nie! Do siebie rzuciłem.
No jak to można zrobić? No powiedz mi, no.
O, gdzie? W tą stronę! No.
No co dzięki, no!
Szefa jeszcze trafiło. Dobra, nie będę się tym bawił. Idę na Uzi.
A i też Uzi tępie.
Uzi szybciej.
Ale mniejsze obrażenia. Wolę z shotguna.
No. No ale szybko strzela przynajmniej. A sobie wezmę do Uzi. No do Geralda mi dali, no. Uwaga, rzucam granatem. Granat.
Gdzie się rzucasz?
No, nawet nie rzucił.
Patrz, jak się rzuca. Gdzieś dwóch naraz.
Trzech.
Obejście. Bum. Tego ci zostawiam, żeby nie było. Ci łaski nie dałem.
Nie, czekaj, stój! Stój muszę. Masz fajnego ludka.
Panie, to się nagrywa.
Podzielimy się pół na pół.
Dobra.
To obserwujesz tamtą stronę, ja tą. Tylko tego nie rozwal, dobra?
Dobra. No dobra.
Proszę. No. Teraz czekamy.
Jakby coś to nie puścisz.
Nie wolno, nie wolno. Ty już masz. Się przejdę i zobaczę, czy tam nie mam.
Dalej mi pójdzie.
O, ja mam. I mam lajkiem bossa.
No, będziemy musieli niestety za chwilę kończyć. Ej, ratuj!
Nie ma, nie wolno! Ja też mam tam stworki, a nie narzekam.
Dobra, wychodzę. Idę do ciebie potworki. W niskich cenach.
A dlaczego wybijecie potworki?
Dobrze.
Ola moja siostra.
O, sorry, sorry, sorry.
No ja cię, no.
To stoń, zostań z tyłu.
Dobra. Jakby naucznicy albo coś.
O, fajnie by było.
No, fajnie było, fajnie.
Ne, widziałeś, trafiłem i po sekundzie zginął.
No dobra, mamy pełne życia. O, shotgunem wywalę, granaty damy.
Ja zabiorę Uzi na niego teraz. Co ty żeś zrobił?
No zabiło mnie!
Jesteśmy w pułapce.
To jest właśnie strzelec, ten boss przecież to jest strzelec. Do Geralda ci dodali.
Jep. Umiesz tak daleko rzucić? Zobacz.
O jak? A czym ty rzuciłeś? A już chyba wiem jak.
Trzeba przytrzymać.
No.
A weź tak przytrzymać na całą, na całą moc. Ciekawe, ile będziesz, będziesz mógł.
Okej. Okay. No na pewno, granata wrzuciłem tutaj. Uzi?
<laughs> Ale cię przyblokowałem. Nie!
Nie, ja się nie mam.
To zostaje z tyłu.
Dobra.
O, noby.
No by.
Widziałeś jaki Matrix?
Nie.
No to ty ślepota to jesteś. No.
Sorry.
No i co? No co? No ja ci nie zabiłem.
Sorry.
Chodź, teraz ja muszę cię zabić.
Dobra, koniec odcineczka. To było na tyle. Żegnajcie.